Przywitanie, ale czas rozstrzygnąć ten spór. Czas wyłonić zwycięzcę tej grupy. Zachęcam tutaj jak najbardziej do kibicowania. Piotrek kontra Marcin. Marcin tutaj cały na biało, Piotrek na czerwono. Leci szybka wymiana ciosów. Marcin musi oszczędzać tutaj siły, bo po krótkiej przerwie zmierzy się ponownie z Bernardem Kutą. Mamy koniec czasu, czas na, zatem na wyłonienie zwycięzcy. Dentystek, wielkie brawa.